Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym dniu zmagań w Stumble Guys. Lecimy sobie szybciuteńko z gierkami. Naszym celem dzisiaj będzie wbicie szóstej koronki. Mam nadzieję, że nam się to uda. Ale zanim zaczniemy, klasycznie polecimy sobie z darmowymi nagrodami, czy tam darmowym spinem, jak to woli. A wy polećcie z darmowym lajkiem, jakimś fajnym komentarzem. Będzie mi na pewno bardzo miło. A dzisiejszym tutaj darmowym spinem będzie jako pierwszym 5 gemów. No, mogło być lepiej, <laughs> mogło być lepiej. Ale dobra, nie będziemy się przejmować. Polecimy sobie dzisiaj może na przykład Grizzlym. Powiedzmy, że tak. Grizzly ostatnimi czasy mi przynosił nawet szczęście, więc jedziemy z dzisiejszymi giereczkami. Zacieram rączki, bo dzisiaj mam w ogóle taką no giga ochotę sobie pograć w tego Stumble Guys, nie ukrywam. I no, <laughs> i tyle w sumie w temacie. Mam nadzieję, że coś fajnego nam wydropi na sam początek, jeżeli chodzi o mapę. I wylosowało nam Jungle Roll, więc jest git. Jest to mapa, którą lubię nawet z tych wszystkich. Ostatnio mi średnio przypadła do gustu ta z Hot Wheelsów, więc mam nadzieję, że tym razem będzie tutaj znacznie lepiej, jeżeli chodzi o losowanie map. Dobra, jedziemy hop, hop i hop. Dobra, szybko przez ten murek. O nie, zostałem tutaj strącony, najgorzej na świecie. Ale mimo wszystko pozytywna emotka musi wlecieć. Bo tak sobie powiedziałem i tak ma być. Dobra, hop. Jest git. I dobra, i lecimy sobie teraz w taki tutaj oto sposób. Czy ja zdążę przeskoczyć? Nie, muszę tutaj przeskoczyć na drugą stronę. O nie, na drugą stronę. Hop. I jest git. Lecimy sobie tutaj dalej. No i tutaj wszystko wskazuje na to, że przejdziemy do kolejnego etapu. Tutaj jeszcze przez błotko trochę nieudolnie, ale jest git. Udało się. Proszę bardzo, emotka nasza <laughs> ulubiona na sam koniec. No i myślę, że tutaj cel jest prosty, czyli oczywiście dojście do wielkiego finału, bo czemu by nie? Pozostało klasycznie 16 graczy, połowa z tego co jest. No i lecimy sobie z kolejną tutaj zacną mapą, a drugą mapą, zacną jakże, będzie, uwaga, uwaga, co to będzie, co to będzie. O nie! <laughs> Ja się mówiłem dzisiaj, że ten Hot Wheels Hustle to nie jest moja ulubiona mapa, no ale cóż, trzeba na tych niezbyt lubianych również grać. I myślę, że oczywiście tutaj postaramy się, no może nawet nie tyle, że zwyciężyć, no bo to będzie to ciężko, ale po prostu przejść dalej. Hop. O, jest git. Teraz najgorzej mi się jeździ tymi samochodzikami, chociaż zauważyłem, że jest taki dość prosty schemat, jeżeli chodzi o ich sterowanie. Dobra, weźmy tutaj czerwony samochodzik. Wow.
O nie, najgorzej na świecie. Po prostu tutaj trzeba tak pojedynczo strzałkami sterować, nie tak jak normalnie się jakby steruje, że przytrzymujemy te strzałki, tylko właśnie pojedyncze ruchy tutaj muszą wlecieć ewidentnie na tej Hot Wheelsowej mapie. W sumie to jest dość ciekawe i ciekawi mnie cały czas, o nie, czy ta mapa będzie limitowana, czy ta mapa jakby po jakimś czasie, w sensie no, zostanie wyłączona, czy ona już będzie na stałe? Nie, najgorzej. Najgorzej na świecie, ale uda się i tak, jest wielki finał. Mimo tego, że ta mapa mi tak średnio leży, ale może ją w sumie wymasteruję za jakiś czas, bo czemu by nie. Koniec rundy, do finału tutaj pozostaje 8 osób, w tym ja oczywiście. Właśnie, nie zauważyłem, w sensie nie sprawdziłem jednej rzeczy, czy ja mam jeszcze Stumble Passa. <clears throat> Jeżeli nie zapomnę, sprawdzę to po tej gierce. Mamy tymczasem Lost Temple, jaka mapa finałowa. No więc tak średnio bym powiedział. No ale cóż, nie poddajemy się, weźmy sobie tutaj, o, <laughs> chciałem sobie kamerę na bok wziąć, ale no nie był to najlepszy pomysł, jak widać. Kurka wodna, a mogę tu, nie, nie mogę tak, chciałem troszeczkę oszukać system. O nie, hop, no to niezłe hop. Hop i... <laughs> Nie no, jak na razie nie idzie najlepiej, delikatnie rzecz biorąc. Dobra, poczekam, aż się schowa i od razu polecę. Hop. O, wyrzuciło mnie trochę. Gra już była łaskawa dla mnie, stwierdziła, że skoro mi tak kiepsko idzie, to mi pomoże. Ale z tego co widzę, to pozostałym graczom nie idzie jakoś o wiele lepiej, więc to jest... O, to chciałem powiedzieć, że to jest moja nadzieja, ale no... Nadzieja matką głupi w tym wypadku, ale 20 puch wleciało i mamy jeszcze Stumble Pass, ostatnie 3 dni, ależ super emotkę zgarniemy, normalnie szał i dostaniemy też tutaj kroki. Nie no, ten Stumble Pass, jeśli mam być szczery, był o wiele słabszy chyba niż ten poprzedni, takie mam wrażenie. Bo w poprzednim Stumble Passie grałem o wiele mniej, a... Czemu temu misiowi teraz z tyłka te prezenty wylatują? Nieważne. Wydaje mi się, że grałem mniej, a zdobyłem fajniejsze rzeczy. No ale no nic, mniejsza o to. Otwieramy kolejny darmowy tutaj spin, darmową nagrodę, a jakby tutaj <clears throat> efektem tego openingu będzie, uwaga, uwaga, no już wolę te 10 gemów niż jeden żeton z całą pewnością. Czy stać mnie na jakiegoś skina? Nie, nie stać mnie na nic. Okej. No dobra, trudno się mówi, żyje się dalej. O, całkiem fajna oferta swoją drogą. Jest git. No i co? Lecimy sobie z drugą giereczką. Mam nadzieję, że ona będzie bardziej łaskawa. Więc cóż. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Oczywiście celuję w finał i celuję w pierwsze miejsce. Natomiast może być różnie z tym wszystkim. Wiadomo.
Ale no co? <clears throat> Nie ma to tamto, na tym Steamie idzie mi znacznie lepiej niż na emulatorze. Nie wiem, w sumie żałuję, że tak późno przeszedłem na ten emulator. Tak już stwierdziłem, że kurde, na tym emulatorze tak beznadziejnie idzie, to jakby przejdę na niego i w sumie było warto, jak najbardziej. Dobra, ojej, oj. Chyba musimy z tej strony zacząć. Nie wiem, dziwny strasznie ten, dziwna strasznie plansza. No i co teraz? Wydaje mi się, że jednak... Ej, <laughs> myślałem przez chwilę, że będę na tym. Że będę na dole, na tym czerwonym. Dziwne by to było. No i niestety, prawdopodobnie odpadniemy od razu. No ta mapa lubi właśnie zaskoczyć. Ja tę mapę z jednej strony lubię, a z drugiej nie lubię, ponieważ jak jest właśnie tłum ludzi w tym wypadku, no to jakby ciężko jest niekiedy przepchnąć się przez nich. No ale w tym wypadku no, było to widoczne. On znowu tilefall. Dobra, teraz musimy się skupić i po prostu tak no nie przepychać się, ale też zarazem też nie wyczekiwać. Musimy tutaj znaleźć złoty środek w tym wypadku. <clears throat> Dobra. Jest git. Ej, czy to jest... Myślałem, że to będzie takie giga proste. Hop, hop. Dobra, udało się tak. Myślałem, czy ryzykować tego double jumpa, bo mnie te double jumpy bywają takie mało pewne niekiedy. No ale udało się, więc jest całkiem, całkiem przyjemnie. Pozostało na placu gry 16 graczy, w tym my. No i co? I zobaczymy, cóż nam tutaj los przyniesie w kolejnej rundzie. Chciałem chętnie sobie zagrać w może na przykład Icy Heights, też byłoby całkiem spoko. Oby nie mapa kosmiczna jedynie, bo tej nie lubię. Właśnie tej w kosmosie. Więc być może coś innego. O, Jungle Roll, całkiem spoko. No więc co, pełne skupienie, mobilizacja, koncentracja i wszystkie inne dziwne słowa. I lecimy z tematem. Dobra. Hop. Okej. <clears throat> Dobra, wyślijmy emotkę tutaj na rozproszenie rywali. No nie! Na razie to się sam rozproszyłem, ale nie spadłem na szczęście tutaj. Paradoksalnie ta platforma mnie uratowała. Dobra. Jest git. Jest dobrze. Teraz spróbujmy to jakoś obejść w jakiś tutaj fajny sposób. Doskoczę? No oczywiście, że nie doskoczę, bo czemu miałbym doskoczyć? Uwaga, uwaga. No nie, najgorzej, najgorzej na świecie. Hop. Okej. Weźmy, spróbujmy wejść, o, w taki sposób. No i chyba właśnie, prawdopodobnie nam się już to, no nie uda nam się już tutaj za bardzo. Zobaczmy na szybkości jeszcze Stumble Passa. Do kolejnego Stumble Passa brakuje już niewiele do tego levelu, ale myślę, że ten level tego Stumble Passa nabijemy sobie w następnym dniu naszych zmagań.